Księżyc. Pasażer podróżujący wraz z Ziemią przez przestrzeń kosmiczną okrąża ją nieustannie, tak jak Ziemia okrąża Słońce, i dzieje się tak pomimo tego, że nawet dziś, w dwudziestym pierwszym wieku są osoby, które mają tutaj odmienną opinię. Tak czy owak, ten ważący około osiemdziesiąt jeden razy mniej od naszej planety naturalny satelita często gości na naszym niebie i średnio raz w miesiącu możemy go zobaczyć w pełnej krasie, gdy przypomina takie jakby niewypieczone jeszcze ciasto od pizzy. Pełnia księżyca, bo o tej fazie mowa, zdarza się średnio co dwadzieścia dziewięć i pół dnia. Obecności księżyca w pełni przypisuje się całe mnóstwo znaczeń, dziś jednak skupimy się na kilku, za które odpowiada ten okrągły jegomość spoglądający na nas z poziomu nieba. Zapraszam. Zanim jednak wrzucimy na ruszt kwestię wpływu pełni księżyca na nasz ziemski padł, warto zastanowić się nad pewną ważką kwestią. Czy aby w historii świata zdarzyły się kiedyś momenty, gdy w którymś miesiącu nie było pełni, skoro pojawia się ona średnio co niecałe trzydzieści dni, czyli mniej niż miesiąc? Hmm. Myślę, że części z Was już przychodzi do głowy poprawna odpowiedź i pewnie jesteście nawet w stanie dobrze wytypować ten miesiąc, w którym taka sytuacja ma miejsce. No właśnie, chodzi naturalnie o luty, bo luty jest najkrótszym miesiącem, więc czasem pełnia w nim po prostu nie zdąży się zmieścić. Takie zdarzenie ostatnio mieliśmy w roku dwa tysiące osiemnastym, a wcześniej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. A zatem idąc tym tropem, skoro są miesiące, w których pełni nie uświadczymy, to czy powinny być miesiące z podwójnymi pełniami? No jasne, z tym, że one występują znacznie częściej, bo średnio raz na dwa i pół roku. Taką drugą pełnię w miesiącu nazywamy niebieskim księżycem. Nie zyskuje on wtedy w jakiś magiczny sposób niebieskiego koloru. Określenie się to wzięło z języka angielskiego, gdzie zwykło się mawiać once in a blue moon, co oznacza niezwykle rzadką sytuację. Choć obwód Księżyca jest około cztery razy mniejszy od ziemskiego, to jednak jego rozmiar i bliskość względem naszej planety są wystarczające, by jego wpływ na Ziemię był znaczący. Takich aspektów, na które wpływa, jest sporo, skupię się więc na subiektywnie najciekawszych. Zacznijmy od wpływu na sen.
Pełnia działa na niego niekorzystnie, wpływa na zmniejszenie poziomu wydzielania melatoniny, czyli substancji wytwarzanej w szyszynce, co powoduje wolniejsze zasypianie. Melatonina nazywana jest czasem hormonem ciemności, ponieważ właśnie wtedy zaczyna się silniej wytwarzać. Silniej, bo wytwarza się przez cały dzień, jednak między godziną dwudziestą czwartą a trzecią w nocy osiąga swój szczyt. Melatonina odpowiada między innymi za zasypianie i regenerację, więc jej niższy poziom powoduje, co logiczne, że sen jest krótszy i gorszej jakości, a przez to rano możemy czuć się bardziej zmęczeni. No okej, ale czego jest tu winny księżyc? Mianowicie jego blask wpadający ukradkiem przez okno do naszej sypialni rozświetla nasze pomieszczenia, niejako myląc nasz organizm i wskazując, że noc tak jakby jeszcze nie nadeszła. Więcej o samym znaczeniu snu znajdziecie w innym moim filmie, do którego odnośnik wskazuje tutaj ta oto fikuśna strzałka. Księżyc w pełni podnosi również poziom ciśnienia krwi, co oddziaływuje na pracę naszego układu krwionośnego. Co ciekawe, gdy srebrny glob ukazuje na niebie swoją pełną krasę, porodówki mają więcej pracy, bo zaczyna się rodzić więcej dzieci. Pełnia wpływa na pracę macicy. Wzmożona praca układu krwionośnego nie jest również do uśmiechu lekarzom przeprowadzającym operacje. Lepsze ukrwienie naczyń krwionośnych to większe ryzyko krwotoku. Zaburzenia hormonalne mające miejsce w tym okresie wpływają również na większe odczuwanie bólu, lepiej więc wtedy nie nadepnąć na pozostawiony na podłodze klocek Lego. Jeszcze do niedawna księżyc w pełni był uznawany za winnego większej liczbie przestępstw. Naukowcy z New York University postanowili być w tej kwestii bardziej sceptyczni i we współpracy z policją w kalifornijskim mieście Vallejo przeanalizowali dane na temat przestępstw popełnianych w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego. Wniosek? Brak wpływu. Inne departamenty policji postanowiły sprawdzić więc dane na swoich podwórkach i w efekcie mogli jedynie przyklasnąć danym swoich kolegów z Kalifornii. Ale jest też druga strona medalu, bo podczas pełni dochodzi do większej liczby samobójstw. Pełnia wpływa nie tylko na poziom melatoniny, ale również innego hormonu, serotoniny, zwanego hormonem szczęścia. Osoby cierpiące na stany depresyjne, u których dochodzi do mutacji w genie kodującym receptor pięć H T dwa A, nie zdziwię się, jeżeli słyszycie o nim pierwszy raz, ale jest to właśnie receptor serotoninowy, są dwukrotnie bardziej narażone na targnięcie się na własne życie w okresie pełni księżyca.
Oddziaływanie księżyca wpływa również na pływy wodne, czyli odpływy i przypływy, czyli naturalne podnoszenie i opadanie poziomu wody w oceanach. Najsilniejsze efekty zauważane są w miejscach bezpośrednio zwróconych do naszego naturalnego satelity. Woda w oceanie porusza się jak w takiej wielkiej wannie. Wprawiona w ruch przemieszcza się to z jednej na drugą stronę i z powrotem. Każdy ocean ma swój własny system przypływów i odpływów, wynikający z tego między innymi, że są ograniczone przez położenie kontynentów oraz wysokość dna morskiego. Największą różnicę pomiędzy poziomem wody w trakcie przypływu i odpływu notuje się w zatoce Fundy pomiędzy Nową Szkocją a północnym wybrzeżem stanu Maine w Stanach Zjednoczonych. Średnio woda wznosi się na tym obszarze i opada o około dziesięć metrów. Gdy ma miejsce superpełnia lub supernów księżyca, wówczas poziom wody w zatoce może zmienić się w ciągu zaledwie kilku godzin nawet o osiemnaście metrów. Ogrom tych zmian można fantastycznie zaobserwować na przykładzie znajdującego się w północnej Francji Mont Saint-Michel, gdzie znajdujący się zamek w zaledwie kilka godzin zostaje odcięty od lądu i staje się wyspą. W marcu dwa tysiące piętnastego roku różnica wysokości poziomu wody wyniosła tam aż czternaście metrów. Skoro już wiemy, że księżyc ma moc, by wpływać na wodę w wielkich akwenach, to naturalnym staje się, że wpływa również na wodę znajdującą się na przykład w owocach i warzywach. I na ten przykład podczas pełni ziemniaki pobierają większe porcje tlenu. Uznaje się nawet, że pełnia jest za to idealną porą na zbiór ziół, które mają mieć wtedy większe właściwości lecznicze. Gdy jesteśmy przy owocach, warto wspomnieć tu o winogronach nabrzmiałych od wody. Kiperzy, czyli zawodowi degustatorzy wina, wyróżniają nawet tak zwane dni owocowe, podczas których jesteśmy bardziej wyczuleni na aromat alkoholu i wówczas poleca się konsumpcję czerwonego wina oraz tak zwane dni korzenne, kiedy osoby o większej wrażliwości na smak będą bardziej gustować w białym winie, zawierającym mniejsze ilości cierpkich garbników o gorzkawym posmaku. Widzimy więc, że nasz naturalny satelita wpływa na wiele, naprawdę wiele aspektów naszego ziemskiego życia. I to jest znakomity moment, by wyjaśnić jedno językowe figofago związane ze słowem satelita. Mianowicie prawidłową wersją jest ten satelita, a nie ta satelita. Od kiedy słowo weszło do polszczyzny, czyli od około dziewiętnastego wieku, właściwy dla niego jest rodzaj męski. W pułapkę myślową wpuszcza nas tutaj zapewne zakończenie słowa literą A. Taka sama sytuacja ma miejsce w przypadku słynnego rycerza Zawiszy Czarnego. Mylić nas może również to, że satelita to popularny skrót myślowy od słowa antena satelitarna, która przecież satelitą w rzeczy samej nie jest.
I niech nie mylą nas tutaj ani kometa, ani planeta, dla których zarezerwowany jest rodzaj żeński. Księżyc od wieków fascynuje ludzkość. W pradawnych wierzeniach znajdziemy całe mnóstwo różnego rodzaju przykładów konsekwencji powodowanych jego istnieniem. Dziś coraz częściej rozważamy, jakby to było na nim zamieszkać. Sprawa jest rozwojowa, wzbudza ciekawość, ale z pewnością warunki na nim są mniej gościnne niż te panujące na naszym globie. Chociażby dlatego, że podczas dnia temperatura sięga tam stu siedmiu stopni Celsjusza na plusie, a w nocy stu pięćdziesięciu trzech stopni na minusie. I chociażby ze względu na temperatury panujące tam w nocy, życzę Wam, byście trzymali się ciepło i do usłyszenia za dwa tygodnie. Przyjemności!